Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj po raz kolejny przychodzę z manga update, tym razem z lutego. I udało mi się przeczytać w tym miesiącu 23 mangi bodajże. Przed chwilą to liczyłam i wypadło mi to z głowy. No, pokażę wam się teraz liczba na ekranie, ja przeczytałam, bo to policzę później pewnie, więc no. Zacznijmy na początku. Skończyłam sobie czytać zaczętą w styczniu mangę, czyli Danganronpę, tomik pierwszy. Ja ogrywam właśnie pierwszą grę, <laughs> pierwszą Danganronpę, więc ojoj, ta manga jest naprawdę bardzo, bardzo taka okrojona. I brakuje jej tego czegoś, co ma właśnie gra. Więc polecam zagrać grę albo obejrzeć na YouTubie, bo można ograć Danganronpę po polsku. Bo jest polskie tłumaczenie. Więc no, mangi bym nie polecała na początek, chyba że no przeszliście grę. Wiecie wszystko, bo no wiadomo, spoilery są, wszystko jest tak jak w grze. Więc no, wtedy polecam. Podobno anime jest tak samo jak manga, więc no cóż, niestety. Dalej mamy Romansidło, jedno z moich ulubionych, czyli Miłość to wojna. Trzeci tomik. Ja bardzo lubię. Niedawno skończyłam sobie oglądać pierwszy sezon anime. Za niedługo pewnie zabiorę się też za drugi. W sumie miałam w planach prenumerować Kaguję, ale potem uznałam, że nie ma w sumie do niej jakichś super dodatków, nie, bo są tylko takie karty. Więc uznałam, że nie będę jej prenumerować, tylko będę sobie kupować co jakiś czas. W ogóle w marcu, uwaga, uwaga, pojawi się jeszcze unboxing w tym miesiącu, bo nie wytrzymałam do kwietnia i musiałam już kupić sobie mangi, <laughs> więc no, będzie jeszcze unboxing w tym miesiącu. Dalej mamy beastars, tomik drugi. Ja bardzo, bardzo polubiłam beastars. Po pierwszym tomie obejrzałam na Netflixie cały pierwszy sezon. I potem drugi raz z przyjaciółką na nocowaniu, już tak bardziej bekowo podchodziłyśmy do tego oglądania tego i robiliśmy sobie żarty dosłownie z wszystkiego. <laughs> Drugi sezon obecnie wychodzi i ja dosłownie nie mogę się doczekać, aż wyjdzie w całości i albo poczekam, aż będzie na Netflixie i sobie obejrzę, albo będę oglądać na Shinden albo na CDA. Dalej mamy dwa tomiki Magii. Ja powróciłam do Magii w styczniu? <laughs> W styczniu czytałam Magii? Chyba tak. I ponownie się zakochałam. Jeszcze ten ark. Ten ark z magami jest prześwietny. O kurde, tutaj już jesteśmy bardzo daleko w fabule, więc tutaj zobaczę plus minus. Dobra, myślę, że te początkowe strony są jeszcze ok.
I Magi jest naprawdę świetne, choć słyszałam, że zakończenie jest słabsze, ale bardzo dużo monitoruję Instagrama i ludzie piszą, że naprawdę te ostatnie tomy dalej trzymają poziom, więc no, mam nadzieję, że się nie zawiodę. Te w ogóle, te są świetne. Na przykład, o, profesjonalizm. Wczoraj też czytałam Magi właśnie i tu miał prześliczny na skrzydełku, prześliczny rysunek. Dalej mamy drugi tomik Marcowego Lwa. Kontynuowałam sobie. Niestety to ostatni, jaki posiadam na razie. Ale no naprawdę serio fajna manga. Żeby tak poczytać wieczorkiem do kakałka. Kreska jest prześliczna. I no, mam w planach zabrać się za anime, żeby, nie wiem, żeby jakby nie wydawać teraz pieniędzy na Marcowego Lwa. Bo prawdopodobnie mangi Dango będę uzupełniać tylko na przecenach albo tylko na wyprzedażach u Dango. Dalej mamy mojego ukochanego Nozakiego. 4 koma, chyba jedna z niewielu w Polsce. Ale ja bardzo, bardzo lubię i mam w planach prenumerować do obecnych tomów, które wychodzą i które będą wychodzić. Więc no, świetna komedia. Jeżeli pierwszy tom wam nie podszedł, to polecam sięgnąć po anime. Ale jeżeli anime wam podeszło, to nie jestem pewna, czy manga wam się spodoba, bo słyszałam bardzo mieszane opinie. Dalej weszłam w tym miesiącu w fazę czytania yaoi. Więc pierwsze yaoi, które mamy, to Coś między nami. I nie było to nic takiego super, takie o do przeczytania na raz, ale ma prześliczną ilustrację kolorową. No i nie było to nic specjalnego, ma prześliczną kreskę i okej bohaterów, no takich <laughs> jak yaoi plus minus. Jest to chyba shonen ai, nie ma tu żadnych scen, bardziej scen seksu po prostu, no nie będę owijać w bawełnę. Z tego co pamiętam, no i jest to takie do przeczytania i praktycznie do zapomnienia, bo naprawdę nie <laughs> pamiętam zbyt wiele z tego. Ale pamiętam, że miałam takie odczucia. Okej, to było okej. Dalej mamy Jezus Maria, Kojota. Ja bardzo polecam wszystkim yaoistom Kojota. Ta seria jest naprawdę świetna z wilkołakami, tylko ostatni, drugi tom zaczynał się bardzo ostrą sceną, kolorowe strony, o, zaczynał się bardzo ostrą sceną. W ogóle ja mam teraz lekcje obecnie zawodowe, ale wyszłam z lekcji i powiedziałam, że mam problemy z Wi-Fi, bo mam od przedwczoraj, więc mam nadzieję, że pani mnie nie wypyta jednak. Ale no cóż, najwyżej będzie wtopa. <laughs> A mam z nią dzisiaj lekcję, 5 lekcji mam z tą panią dzisiaj, więc przyps. No i Kojot ma prześliczną kreskę. Myślę, że Ranmaru Zarię możecie kojarzyć z Voida jeszcze i z dwóch jednotomówek od Kotori, czyli z Alkohol i Papierosy oraz Zakochany we śnie. I naprawdę polecam sięgnąć po jej tytuły, choć Void był taki średniowy. Dalej mamy Bleach. Chyba jedną z moich ulubionych postaci jest ten pan. Ten pan nazywa się, nie mam pojęcia jak, ale chyba Urahara. Urahara chyba, tak. I no, na razie jest jedną z lepszych postaci. Ale przeczytałam dopiero 6 tomów z 70 kilku chyba. O, jest przedstawienie, no, postaci Urahara. I Ishida też jest bardzo spoko postacią. Więc no, Bleach, bardzo, bardzo powoli zbieram Bleacha, bo jeżeli chodzi o tasiemce, to najbardziej zależy mi chyba na zebranie tych od Waneko. Bo no Waneko często są wyprzedaże takich dłuższych serii, więc staram się je kompletować tak plus minus. Teraz na przykład zaczynam zbierać Doktora Stone'a, więc no, to też jest chyba już 20 tomów wyszło. Finder, tak. Miałam, o wow, odbijam się, super. Miałam bardzo mieszane uczucia na początku, ale hej, po przeczytaniu tego tomu przeczytałam, nie pamiętam, do którego rozdziału udało mi się przeczytać po angielsku, ale nie jest to... Jest to typowe yaoi, dosłownie. Kurde, muszę tu ogarnąć jakieś sceny normalne. Dobra, myślę, że tutaj jest plus minus normalnie. Kreska jest bardzo ładna, mi się bardzo podoba. I ogólnie jest tu kilka historii, 3 albo 4 w tym tomiku. I są one bardzo okej. Jednak główny wątek jest najciekawszy. I będę na 100% zbierać Findera do końca. I ta manga powstaje od roku 2007 i dalej powstaje, czyli już ponad 13 lat. Tak, ponad 13 lat się zastanawiam, czy umiem liczyć. Dalej Jonka, jeden z też świetnych romansów na polskim rynku. Tutaj się kończy ark z piratami. Nie wiem, czy pokazanie tu czegokolwiek... O, mogę pokazać wam koniec, bo ostatni rozdział to było coś, czego potrzebowałam po tym arku. O wow, prześwietla mnie. Pierwszy raz odsłoniłam rolety w tym pokoju od nie wiem kiedy i prześwietla mi wszystko, jest mega jasno. Uwielbiam bardzo smoków. Świetni bohaterowie są w Jonie w ogóle, więc męski haremik tutaj bardzo, bardzo na plus. O, tutaj oczywiście bardzo sceny takie, wiecie, jakie. Choć to nie jest yaoi. I mój drugi ulubiony smok na razie, czyli zielony, bo niebieski podbił moje serduszko. Nie pamiętam ich imion, przepraszam. Ostatnia kubka. Jeszcze jesteśmy ponad po połowie, a minęło chyba 12 minut filmiku, ale jestem z siebie dumna. Mam nadzieję, że się zmieszczę.
Dalej mamy czwarty i piąty tom Dragon's Rioting. Czytam sobie powolutku, bo kupiłam no całą serię na wspomnianych już wcześniej wyprzedażach Waneko. I no jest to taki średniak, nic specjalnego, ale czytam to tak o do pośmiania się. No jest to ecchi. Myślę, że bardzo dużo osób zna. I no, będę sobie czytać tak powoli, żeby już kończyć tą serię. No jest ciekawa, to czyta się bardzo, bardzo szybko. No i bohaterowie są ok. Nie jest to taki typ bohatera, który, o mój Boże, to jest mój husbando czy coś, ale jest okej. Bardzo, bardzo dawno nie czytane przeze mnie Kuroshitsuji. Właśnie się zabrałam za czytanie. W zeszłym miesiącu zabrałam się za czytanie tomu 16. I to jest najlepszy ark, który na razie przeczytałam z Kuroshitsuji. Nie dość, że te ilustracje są przecudowne, to cały ten ark z tą szkołą jest prześwietny. I teraz kurde, to na początku są spoilery, więc może przejdźmy do gry. O, bo tutaj grają w krykieta bodajże, przepraszam, nie jestem pewna, nie pamiętam do końca. Więc no myślę, że powoli będę sobie doczytywać Kuroshitsuji i nadrabiać tomiki. Bo naprawdę polecam każdemu. Chyba słyszałam, że to jest jedna z lepiej sprzedających się mang Waneko, ale Kuroshitsuji zaczyna się tak naprawdę w drugim arku, bo sam początek, pierwsze tomy są bardzo średniawe, ale im dalej w las, tym lepiej i naprawdę to, co się tam dzieje obecnie, to jest kurde wow. Dalej mamy serię, którą w tym miesiącu mam w planach zakończyć, czyli No Six albo Number Six. Dwa przedostatnie tomy, został mi jeszcze tylko dziewiąty, więc no tutaj już jesteśmy bardzo daleko w fabule, nie wiem, czy otworzę coś poza kolorowymi stronami, które są prześliczne. Ja No Six bardzo polecam. Jeżeli zakończenie w anime wam się nie spodobało, słyszałam, że w mandze jest inne, tylko dlatego kupiłam tą mangę, żeby poznać to inne zakończenie. Jeszcze jakaś kreska. Dobra, niech jest ta strona. I ta. I po prostu ja bardzo polecam obejrzeć sobie anime albo mangę, przeczytać. Anime jest krótkie, ma tylko 11 odcinków i w sumie kupiłam tą mangę ponad rok temu i zaczęłam ją czytać chyba dopiero w zeszłym roku. Nie, ponad 2 lata temu, to była jedna z pierwszych moich serii, więc no, świetnie. Dalej mamy perełkę. O mój Boże, coś mi się zepsuło. Pobrudziła mi się mangusia, nie wierzę w to. Berserk. Tom 12. I tutaj, ojoj, <laughs> ojoj, to jest 13. Ja już tam wiem, co się tam już dzieje, ale ten tom też był przegenialny. Bardzo polecam Berserka, jeżeli lubicie dark fantasy.
I na przykład zastanawiam się teraz nad obejrzeniem anime. Nie tego nowego w CGI, tylko tego starszego. Bo widziałam świetne edity. O, tutaj ostatnia strona. Więc no, Berserk. Polecam każdemu. A dalej mamy krótką serię, krótki romans, który zaczęłam sobie czytać, czyli Enra z piekła rodem. Czytałam go już raz, ale kupiłam pierwsze trzy tomiki, przeczytałam je, po czym czwarty kupiłam po jakimś długim czasie, więc uznałam, że zrobię ten ostatni raz, wam przeczytam, o. A potem odstawię na półkę i może kiedyś wrócę znowu. Kreska jest prześliczna. Historia jest no taka dość przewidywalna. I spodziewam się trochę zakończenia. No, niestety nie jest to nic specjalnego. Dalej, bardzo specjalny Bakuman, tomik 10 już. I jeżeli obliczyłam sobie, że jeżeli teraz raz w miesiącu będę czytać jeden tomik, to uda mi się w grudniu przeczytać tom 20, więc będę teraz tak starała się robić. Tutaj już jest 10 tom, jesteśmy już dość daleko. I tak, myślę, że jeżeli ktoś czytał Death Note'a, to zna tą kreskę bardzo dobrze. Choć to nie jest ona aż tak dopracowana, ale też jest prześwietna i pasuje do sytuacji. Bakuman jest mangą o tworzeniu mangi, więc jeżeli ktoś interesuje się tematem, to bardzo polecam. Przedostatnia manga jest to manga od Scarlet Beriko. Dobra, przepraszam, nie będę kaleczyć. <laughs> O, no dobrze, tutaj jest jeszcze tak okej. Zapomniałam, że to jest yaoi, z yaoi trzeba bardzo ostrożnie. Bo na przykład w ostatnim odcinku, mimo tego, że starałam się nie pokazywać żadnych takich scen, i tak musiałam coś cenzurować. Więc tak, mamy tutaj drugi tomik. Scarlet Beriko, jednotomówki naprawdę są świetne, ale do tej serii mam dość mieszane uczucia. Ale jeżeli podoba wam się czwarty Tatsuyuki Oyama, to polecam zajrzeć też do tego spin-offu. No i ostatnia manga, ostatnia perełka. To jest nasz kochany klasyk Death Note. Niestety ma strasznie dużą obwolutę i strasznie mi spada, wypada. I jesteśmy tutaj w połowie historii, podejrzewam, więc zacznę tylko początkowe strony pokażę. I jeżeli nie lubicie Misy Misy po anime, to polecam czytać mangę. Ja nie wiem dlaczego, ale wow, wszystko mi prześwietla, no nie, nienawidzę tego. Bo naprawdę, no i nie naprawię tego z tym aparatem, trudno. Ta postać w mandze jest moim zdaniem o wiele lepsza. Postać Misy Misy jest o wiele lepiej napisana niż w anime była przedstawiona. I to, jak w anime miałam, o kurde, Misa Misa, Jezus Maria, to teraz mam, o mój Boże, Lisa, to jest Misa Misa, to jest ona. I naprawdę jest dość mądra. <laughs> Anime była taka głupkowata pokazywana. I co? To jest to wszystko. Ja muszę bardzo szybko kończyć, muszę się zwijać na lekcję. Bardzo szybko. Także życzę wam miłego dzionka, nocy, wieczoru. Zależy, o której porze dnia jesteście. I widzimy się w, mam nadzieję, unboxingu najbliższym. Tak, więc do zobaczenia, do usłyszenia, żegnam.
See the world one back, and I really tell the time, I don't wanna know that. I hope I live long enough to see the world one back.